W dzisiejszym odcinku krok po kroku w formie poradnika przerobimy tego okropnie i nudnie wyglądającego kartografa w Minecraft w kozackie, średniowieczne, pełne detali obserwatorium z prawdziwego zdarzenia, które mogliście zobaczyć na odcinku, w którym przerabiałem całą wioskę na survivalu. Jako że prosiliście o poradniki do tych budynków, to zaczynajmy. Teraz na ekranie wyświetla Wam się pełna lista materiałów potrzebna do zbudowania tego budynku na odcinku. Pamiętajcie tylko, żeby najpierw obejrzeć poradnik, a dopiero później zacząć budować, żeby popełnić mniej błędów, szczególnie że to naprawdę złożony projekt. Teraz z kolei wyświetlają Wam się wymiary potrzebne do zbudowania tego budynku i ponownie pierw obejrzyjcie, a później sobie do tego wróćcie, będziecie naprawdę mniej się denerwowali podczas budowy. Przypominam jeszcze, że jeżeli macie wykupionego wspierającego za 15 lub więcej złotych, no to oczywiście cały schematik krok po kroku, dosłownie cały schemat czeka na Was w zakładce społeczność, więc jak najbardziej możecie sobie z tego skorzystać. My tymczasem przechodzimy do budowania. Dobra, no to tak o, wejście mamy z tej strony, ogólnie kółko to kółko, już podłogę tu sobie wyłożyłem, ale wejście mamy z tej strony, o właśnie z tej, no i będziemy sobie po kolei budowali. Także co, ja myślę, że zacznę sobie od tego, żeby tutaj wszystko sobie wyłożyć cegłami, bo to mi troszeczkę ułatwi wszystko. Sobie zróbmy tak, to zapomniałem jednego postawić. Coś takiego, ok. Tu natomiast robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z drugiej strony raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, skoro mamy coś takiego, no to teraz to wszystko również musimy sobie podnosić na wysokość 5. Pamiętajcie oczywiście, że tutaj musimy zrobić wejście w taki sposób. Tu oczywiście możemy dodać sobie schodek. No ja tu dodam na razie ten kamienny, później go pewnie zmienię na co? No na ten już docelowy, nie? Tutaj możemy sobie na razie zróbmy sobie po jeden, bo z tej strony będą okna i chcę Wam dokładnie powiedzieć, jakie będą wymiary tych okien. Dobra, jeśli chodzi o okna, to tu sobie zrobimy na jeden i zrobimy coś takiego. Tak, no i tu będziemy mogli sobie też dodać, albo zróbmy już taką, niech będzie. Już tam nie będziemy sobie za życia za bardzo komplikowali, tu oczywiście też na jeden okno z każdej strony, żeby było na wszystkie strony świata. Oczywiście poza wejściem mamy coś takiego, tu mamy wejście, tu mamy okna, wszystko nam się elegancko zgadza. Tu możemy sobie zrobić wejście w taki sposób. Ciach, ciach, elegancko. Tutaj wiadomo, musimy sobie mieć na uwadze, że robimy jeszcze coś takiego, żeby to, no wiecie, to są detale, ale wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach. Tu oczywiście będą doniczki jeszcze, drogi widzu, więc zrobimy sobie je od razu. Ciach, tutaj również dodajemy sobie to, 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 to. Tutaj znowu doniczka. Już tak od razu będę dekorował, żebyście mieli w sumie wszystko zrobione, że tak powiem, pod ryj.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tu mamy ciach. Raz, dwa, trzy. Super. Tu możemy od razu zrobić coś takiego. No to w sumie możemy z każdej strony zrobić, Patryk. Jakbyś nie pamiętał. To możesz to zrobić z każdej strony, mordko. Czy tutaj to będę robił? Chyba nie, ale jeszcze sobie to potwierdzę, zanim zakończymy ten etap, żebyście mieli to na pewno zrobione. Tu oczywiście robimy tak, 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 tak. Całość oczywiście należy wygradientować, czyli możemy sobie tutaj pododawać jakieś tam elementy z bruku po prostu, żeby to w miarę wyglądało troszeczkę inaczej, tak niestandardowo. O, tego słowa szukałem, tak, żeby to wyglądało tak troszeczkę niestandardowo. Może oczywiście też pamiętajcie, żeby z tym nie przesadzić, no bo jeżeli nasracie tego kamienia wszędzie, no to to będzie wyglądało jak jedna wielka lepianka z dirta. Jakiś naprawdę mega zniszczony budynek, jakby tu tajfun przeszedł, a też nie o to oczywiście nam chodzi. Chodzi o to, żeby to po prostu, żeby ten budynek wyglądał nieco inaczej, żeby się odróżniał, żeby nie był taki zwykły, pospolity, jednoblokowy, można by tak powiedzieć, ale żeby wyglądał w miarę sensownie. No i to już nam daje trochę więcej, już trochę lepiej to wygląda, nie? I jeżeli chodzi o zewnątrz, no to tutaj jeszcze w tych miejscach dobrze by było, jakbyście sobie w ten sposób podostawiali coś takiego, no w sensie coś takiego, no schodki po prostu te świerkowe, żeby to było takie podtrzymanie tego, ze względu na to, że tu będziemy to mocno poszerzali i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy może teraz troszeczkę do środka, do tego pierwszego piętra, żebyście mieli rozeznanie, co tu gdzie mniej więcej powinno być. To zacznijmy odtąd. Wchodzimy sobie tutaj ciach, robimy coś takiego i tutaj ustawiamy od razu po lewej stronie od wejścia, ustawiamy sobie powiedzmy dwa łóżka, bo dlaczego by nie, będziemy chcieli mieć dwóch kartografów na przykład i nam to pasuje i tak chcemy mieć. Tutaj możemy sobie od razu dla nich zrobić stolik, oczywiście wstawiamy sobie szyby, żeby to już mieć również zrobione. Tu możemy sobie ustawić jakieś skrzynki w taki sposób. Tu by oczywiście crafting zalecał również postawić. Tutaj możemy skrzynkę, no i na samym środku od wejścia, czyli tutaj w tym miejscu ustawiamy sobie stół kartograficzny, żeby nam się to również pięknie zgadzało. Tu natomiast robimy sobie ciach, ciach, ciach i tak sobie to robimy do samego końca, powiedzmy gdzieś dotąd. Tu sobie oczywiście dodajemy ciach, ciach. No i tu możemy sobie dodać wejście do góry, żeby mieć już to zrobione. I sobie możemy to tak w zasadzie zamknąć, zostawić sobie po prostu cały ten element odkryty, żeby można było sobie tu swobodnie wejść. Ewentualnie możecie tutaj sobie zrobić coś takiego jeszcze, jeżeli byście chcieli mocno tutaj coś kombinować, ale ja bym to zostawił po prostu tak, jak jest. Wnętrze tutaj już mamy na tym parterze zrobione. Tutaj ja specjalnie tego jakoś mocno nie dekorowałem, bo to mają być takie średniowieczne, ale basicowe domki mimo wszystko. Jakby to nie jest, nie tworzymy tutaj pałacu, tylko to ma być proste i przyjemne. Oczywiście w środku latarnie będą nam potrzebne, to ja sobie tutaj tylko stąd wezmę ciach.
Jeżeli chodzi o oświetlanie, no ja to sobie porobiłem w taki sposób, ale oczywiście wy możecie to sobie zrobić w inny. Tutaj oczywiście biorę sobie jeszcze jeden element. Robię tak i tutaj zawieszam tabliczkę, tylko czy ja mam tabliczka, o, tą wiszącą taką, zaznaczam, że tu jest kartograf. Kartograf, mam nadzieję, że to dobrze napisałem. Ok, i jeżeli chodzi o ten etap, mamy to zrobione, możemy przejść tutaj wyżej, no i tu będzie trochę bardziej złożenie, więc na pewno bym Was prosił o to, żebyście się skupili. Skoro to mamy, to możemy teraz się zająć dalszą budową, czyli tutaj u góry robimy sobie po prostu coś takiego. Oczywiście róbcie to tak, żeby to miało jakiś tam jednak sens, czyli żeby to wyglądało też sensownie, a nie, że po prostu sobie to zbudujecie na pałę i niech tak jest, bo pamiętajcie, że na przykład o tutaj dobrze by było robić jakieś zaokrąglone czy coś, no takie wiecie, wiecie o co mi chodzi, nie? Czy nie wiecie? No takie, że no, dobra. No, że z każdej strony macie tą korę, nie? Po prostu. O to mi chodzi, o te takie ociosane. Oczywiście możecie, nie musicie. Ja bym polecał, żeby to jednak zrobić. Mimo że sam teraz tego nie robię, to bym to zalecał. Czy wszystko się zgadza? Nie, bo tutaj jest tak o powinno być. Więc tutaj powinno być tak o i tutaj też powinno być tak o. Jest teraz gitara. I teraz co robimy dalej? Dookoła na pewno dostawiamy sobie po prostu schodki, tylko też tak nie do końca, ponieważ tutaj nad drzwiami robimy raz, dwa, trzy, no i tu wiadomo, jeżeli chcemy coś takiego wykombinować, no to musimy zrobić coś takiego, czyli o, w ten sposób to obrócić, żeby to było troszkę szersze. Ewentualnie możemy jeszcze po jednej stronie dostawić z tej, z tej i dopiero tutaj zrobić coś takiego. To już od Was zależy, czy chcecie mieć to szersze, czy węższe. Ja chcę mieć to mimo wszystko szersze, więc robię sobie w taki sposób, że robię to tak. To jak Wy to zrobicie, to jest Wasza decyzja, nie? Z drugiej strony jednak, jeżeli coś takiego Wam nie pasuje, to jeszcze możecie zrobić sobie to w ten sposób, że tu dacie o, w taki sposób. Ciach i tutaj ciach. I możecie mieć wtedy takie niby szersze, niby węższe, ale ja w sumie to tak zostawię. Dlaczego? Bo tu mamy takie fajne miejsce na lampiony i możemy sobie je od razu przywiesić o w taki sposób, widzicie. O to mi chodziło, nie? Coś takiego możecie zrobić. I tak bym polecał to zrobić, ze względu na to, że właśnie mam tu uwzględnione to miejsce na te lampiony, czyli jeszcze raz, jak jesteśmy tutaj, robimy sobie tutaj raz, dwa, trzy, natomiast tutaj robimy odwrotnie, tak? Czekaj, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jak w mordę strzelił. Czyli robimy tutaj tak i tak i tutaj znowu robimy tak, tak. No i tu już lecimy sobie dalej i tu również sobie doświetlamy, no może nie tak, tylko tak, żeby to fajnie wyglądało i możemy lecieć dalej z naszymi zabudowaniami, czyli dokładnie w ten sam sposób. Raz, dwa, tylko tutaj o, dociągamy tak. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, 3, ciach i tutaj dookoła będziemy mieli to fajnie zaraz zrobione. I będziemy mieć chyba ten jeden z gorszych elementów z głowy, choć tak naprawdę najgorszy element przed nami, czyli budowa naszego teleskopu, bo to jest mega, mega złożone. Dobra, czy ja coś jeszcze tu powinienem postawić? Wydaje mi się, że robiłem jeszcze coś takiego tutaj na pewno, ale to zaraz sobie potwierdzimy, bo nie chcę marnować waszych materiałów na próżno. Dobrze. I teraz tak o, zanim zbudujemy teleskop, to musimy tutaj w tych miejscach poustawiać sobie coś takiego, czyli na tych narożnikach, bym powiedział. Ok, to już sobie mamy potwierdzone. I teraz tak o, tu robimy raz, tak o, raz, dwa, raz, dwa. Tu oczywiście dajemy ciach, ciach, natomiast tutaj u samej góry robimy sobie coś takiego i robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ciach i tu wydaje mi się, jeżeli się nie mylę, że robimy coś takiego i dodajemy sobie przyciski, bo to będzie wspornik dla naszego teleskopu, bo teleskop będzie skierowany w tamtę stronę. Jeżeli chcecie w drugą, to róbcie to samo, tylko w odbiciu lustrzanym. I teraz tak, żeby zrobić teleskop, wchodzimy sobie tutaj, robimy raz, dwa odstępu i tu stawiamy coś takiego. Teraz robimy ciach, kurde, teraz się Patryk nie pomyl. Ciach, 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 ciach. Coś takiego na początek. Teraz robimy sobie, jeżeli się nie mylę, coś takiego, że tutaj stawiamy to. Następnie stawiamy sobie tutaj to, to i to będzie nasza soczewka. Coś takiego. Natomiast tutaj dajemy tak, no to to możemy w sumie też tak przestawić. O, niech będzie już. Co tam? Git. To mamy zrobione. A następnie robimy sobie taki czołg, czyli teraz robimy raz, dwa, trzy, ciach. No i tu po prostu wysuwamy to wszystko o, że tak powiem, jeden. Mamy coś takiego, tak to powinno wyglądać. Teraz robimy tak o. Tu ustawiamy ciach, tu robimy sobie krzyżyk, taki jakby, można to tak nazwać, w taki sposób. Jeszcze o, może tu bym dodał o, coś takiego. Może. Chociaż krzyżyk dobry pomysł, ale o, w ten sposób, żeby tu już powoli szły schodki. Coś takiego. Dobra, i teraz robimy tutaj oczywiście, no dobra, ja zrobię od tej strony ciach, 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 coś takiego, nie? I znowu robimy sobie tutaj jeden wyżej, raz, dwa i znowu raz, dwa, trzy, cztery. No i tu wiadomo, będzie nam ciężko. I nie wziąłem tego, półpłytki, kurde. O, tutaj stawiam jeszcze półpłytkę, także to już przechodzi, widzicie, mamy takie równe stopnie, nie? No i znowu mamy tak naprawdę 6 poziomów, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, piąty poziom, robimy raz, dwa, ciach, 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 ciach. To jest piąty poziom. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, szósty poziom teraz robimy sobie znowu. Czyli to robimy ciach, ciach, ciach. Nie rozpędzaj się. No i teraz znowu pyk, pyk.
Pyk, pyk, pyk. To mamy szósty poziom, tak? Czekaj, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. Szósty poziom. I teraz jak już mamy ten szósty poziom zrobiony, to tak o, tutaj na samym końcu rozwalamy sobie te dwa, dajemy sobie coś takiego, a te dwa zmieniamy w ten sposób. Żebyśmy mieli tutaj taki ogonek, nie? I teraz na kolejnym etapie dokręcamy sobie nasze szkło, czyli robimy coś takiego, ten uchwyt na szkło i tutaj dokręcamy coś takiego i możemy zrobić o, coś takiego chyba, czekaj, nie, źle zrobiłem, mamy tak i jak mamy tak, to tu robimy sobie po prostu coś takiego i będzie teraz dobrze wyglądało? Tak, teraz jest git, bo to musi być w takim bardziej kwadracie, o. I nasz teleskop już, sam teleskop mamy zrobiony i możemy przejść teraz do robienia całej reszty. No jak widzicie, no mówiłem, no nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać, że jest to złożony etap. No i tak jak mówiłem, to ma 7 elementów, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nie? Z czego na siódmym już odwracamy i na szóstym też już odwracamy. Dobra, przechodzimy do kopuły. I na samym początku możemy zrobić coś takiego, że zduplikujemy to, co mamy tam, ponieważ z tej strony, no wiadomo, ten nasz teleskop w teorii powinien się fajnie obracać, nie? Więc musimy zrobić dokładnie coś takiego samego z tej strony, jak zrobiliśmy z tamtej, nie? Czyli po prostu takie to ramię, na którym będzie mógł się oprzeć teleskop w momencie, gdy będzie się on obracał, no to to musimy wiadomo wykonać. Skoro to już mamy, przechodzimy sobie tutaj, robimy coś takiego. No i tu możemy zrobić coś takiego, następnie ciach, ciach i tu na środku zrobić po prostu coś takiego. Dwa do góry. Tu oczywiście musimy pamiętać, żeby robić to w taki sposób, aby zaoszczędzić materiały, więc możemy sobie tu tak trochę kombinować. Nawet bym powiedział, że jest to wskazane. Tylko teraz nie pamiętam, czy tutaj, czy tutaj już to będzie. Ale wydaje mi się, że to będzie tutaj, więc robimy coś takiego, coś takiego. Tu sobie przeciągamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tu dodajemy sobie raz, dwa, trzy. Coś takiego. Taką kopułę mamy. I tu możemy również dodać, wiadomo, coś takiego. Ostatni element również robimy na 2. Tutaj robimy na 2. Na 2, na 2. Tutaj dostawiamy ciach, tutaj dostawiamy ciach, tutaj dostawiamy raz, dwa. Tutaj dostawiamy raz, dwa. Tu sobie przeciągamy coś takiego. No i czy tu teraz będziemy robili na 5, czy już tak zostawić? Zróbmy na 5, ale zróbmy to z półpłytek i zróbmy tak, że tu będzie coś takiego, bo tu w środek będzie nam wchodziła belka, nie? Także tą stronę mamy zrobioną, przejdźmy do tej, robimy tak samo, czyli robimy coś takiego, ciach, ciach, raz, dwa, trzy, na środku cyk. Teraz raz, raz, dwa, ciach, tu do góry nogami, do góry nogami powiedziałem jo. Tutaj ciach, raz, dwa, do góry nogami stawiamy z tej strony, ciach, nie tu, tylko tu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, tutaj robimy raz, dwa, raz, dwa, dostawiamy ciach, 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 przeciągamy sobie to w ten sposób i ponownie robimy raz, dwa, raz, dwa, żeby mieć to wszystko fajnie już tutaj zrobione i możemy przejść do tej środkowej części. I teraz tak, żeby zrobić środkową część, możemy zrobić to na dwa sposoby. Albo robicie coś takiego, albo zamiast tych używacie normalnie schodków, nie? Bloków, przepraszam. To już od Was zależy, jak to zrobicie. Coś takiego, tutaj ciach, ciach. Ok, no i jeszcze jeden element. Ciach, ciach, tutaj również ciach, ciach. Tu natomiast robimy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, bo widzicie, o co chodzi, nie? Że tu jest tak mocno ostro, więc to już zależy od Was, jak to chcecie. I tu na środek przeciągamy coś takiego. Dodajemy sobie oczywiście pyk, pyk, serio zaczęło padać. Git, znowu mamy piękną pogodę. A tutaj możemy zrobić coś takiego, że dokładamy sobie pół płyty, klapy. Dodajemy klapy i teraz tak. Tu robimy sobie raz, dwa, trzy. Tu dajemy sobie raz, dwa, trzy. Tu dajemy sobie już normalnie raz, dwa, trzy. Coś takiego. Dlaczego? Bo to jest taka nasza roleta, która będzie się zwijała i rozwijała, jak będzie nam się przemieszczał teleskop, w każdym razie w teorii. I tutaj dajemy coś takiego. No i ogólnie, jeżeli będziecie to robili w wiosce, to tu będą wam wchodziły wieśniaki, więc warto dodać tutaj faktycznie to zabezpieczenie, żeby tu wam wieśniaki nie wchodziły, no bo teraz już nie dadzą rady, a wy będziecie mogli sobie dalej śmiało latać. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o zewnątrz, mamy to zrobione, możemy przejść tutaj do wewnątrz, bo tu wewnątrz też troszeczkę sobie wymyśliłem, ale to zaraz wam powiem. I teraz tak o, co ja sobie tu wymyśliłem? No i dużo i niedużo. Na początek oświetlenie, ja zrobiłem sobie to w taki sposób, tu oczywiście możecie sobie jeszcze dostawić, tu sobie dostawcie, bo tu czasami mogą się potwory respić, albo możecie w ogóle dodać to w taki sposób, żeby mieć tu jeszcze bardziej oświetlone. No i tak o, ja sobie wymyśliłem coś takiego tutaj, że tutaj sobie postawiłem coś takiego, tak, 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 no i że to jest moje pokrętło właśnie do obracania całym tym ustrojstwem. I to w zasadzie tyle. <laughs> Także jak widzicie, za dużo tego tutaj nie było, ale wolałem wam to pokazać, żebyście później nie mówili, że czegoś wam nie pokazałem.
I wydaje mi się, że mogę Wam pokazać efekt finalny już teraz, zaraz fajnie. A, te kwiatki, jakie tu chcecie sobie posadzić, to posadźcie se jakie kurcze chcecie. Nie pytajcie mnie o to jakie, posadźcie se takie, jakie Wam pasują. Jeżeli chcecie coś tutaj zmieniać, również to róbcie. Tylko oczywiście po tym, jak zostawicie łapkę w górę, komentarz z oceną, czyli czy to jest 10 na 10 w skali od 1 do 10 możecie to ocenić oczywiście i zostawcie suba, lajka, dzwona, żeby po prostu film łapał zasięgi, możecie też to udostępnić. A przed Wami efekt finalny.